Drugi listopada do Koryntian, rozdział pięć, werset dwadzieścia jeden. On bowiem tego, który nie znał grzechu, uczynił dla nas grzechem, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą. Paweł jeszcze jaśniej przedstawia główne przesłanie Ewangelii. To ta sama nauka, którą głosił Koryntianom i wielu innym ludziom na całym świecie. Ten werset jest prawdopodobnie najbardziej zwięzłym przedstawieniem Ewangelii w całym Piśmie Świętym. Bóg działał dla naszego dobra. Oznacza to, że Bóg działał z miłości, aby umożliwić usunięcie podziału między nami a Nim, naszego grzechu. Aby to osiągnąć, Bóg uczynił Chrystusa, który nigdy nie zgrzeszył podczas swojego życia na ziemi w żaden sposób, naszym grzechem. Śmierć Jezusa zapłaciła zatem cenę za nasz grzech, usuwając naszą winę i usuwając przeszkodę między nami a Bogiem. Zamiast być grzechem, ci, którzy przychodzą do Boga przez wiarę w Chrystusa, otrzymują zasługę za Jego sprawiedliwe, bezgrzeszne życie. Stajemy się sprawiedliwością Bożą i jesteśmy pojednani w naszej relacji z Nim. Krótko mówiąc, dzięki Jego darowi łaski i naszej wierze w Chrystusa. List do Efezjan, rozdział dwa, werset od ośmiu do dziewięciu. Bóg przyjmuje śmierć Chrystusa jako zapłatę za nasz grzech i w zamian oddaje nam zasługi za sprawiedliwość Chrystusa. To właśnie znaczy być w Chrystusie. Nie pozwól więc, aby nauczanie Kościoła rzymskokatolickiego wmówiło ci cokolwiek innego, mówiąc, że to, co uczynił Bóg, nadal wymaga dodania sakramentów, co oznacza, że to nie wystarczy. Zdecydowali się tak postąpić, aby ludzie zwracali większą uwagę na wypełnianie ich fałszywych nauk i nie wierzyli, że Bóg dokonał wszystkiego.